Dzień dobry, witam Was serdecznie. Nowy, wspaniały dzień. Dzień pełen radości, dzień pełen miłości, dzień pełen relacji, relacji z Bogiem, relacji z ludźmi, którzy nas otaczają. I właśnie taki będzie ten dzień. Dzień, w którym będziemy mieli szansę zanieść miłość tam, gdzie jej nie ma. Dzień, w którym będziemy mieli szansę przyjąć miłość do naszych serc. Przyjąć samego Boga, przyjąć Jego słowo, przyjąć Jego misję i iść i realizować. Iść i zanosić to, czym zostaliśmy napełnieni. Nie wiem jak wy, ja miałem wspaniały weekend. W piątek, kiedy skończyłem nagrywać poranne żucie, po drodze jeden z ludzi, którzy siedział na ławce, młody chłopak, zaczepił mnie, mówi: fajną masz koszulkę. No i tak zaczęliśmy rozmawiać. Pozdrawiam cię, Michale, nie wiem, czy oglądasz. Może oglądniesz kiedyś, może oglądniesz teraz. Nie wiem, jak trafi to do ciebie, to pozdrawiam cię. Spotkaliśmy się w piątek, podszedłeś do mnie, powiedziałeś, że 2 dni temu wyszedłeś z więzienia i głosiłem ci Ewangelię. I Duch Boży cię dotknął. I powiem ci, Bóg naprawdę ma plan dla twojego życia i to ty decydujesz, czy wejdziesz w ten plan, czy będziesz żył dalej po swojemu. I wiecie, w życiu wierzącego nie ma nic piękniejszego, jak widzieć, jak dobry Bóg, Jego mądrość, Jego miłość, Jego moc przepływa przez ciebie. Bo wtedy doświadczasz Jego dobroci, Jego miłości poprzez posługiwanie. Tak naprawdę Bóg przez ciebie, przeze mnie podczas posługiwania przelewa się w swojej miłości i przynosi życie. I tego też doświadczyłem, kiedy głosiłem Ewangelię Michałowi. Doświadczyłem tego, jak życie przepływa przez moje wnętrzności, jak Duch Boży go dotyka, jak Duch Boży wpływa na przemianę w jego życiu. I niech Bóg będzie uwielbiony w twoim życiu, Michale. W piątek mieliśmy próbę z chłopakami, mogliśmy się przygotować do sobotniego spotkania. W sobotę uwielbiliśmy Boga, było to inne spotkanie niż te, w których normalnie uczestniczymy. Było to takie spotkanie, w którym mogliśmy doświadczyć, że Duch Święty prowadzi nas w inny sposób, prowadzi nas w czymś nowym, w czymś świeżym, w czymś, czego jeszcze nie znaliśmy. I niech Bóg będzie uwielbiony właśnie w tej nowości, w tej świeżości i w tym wszystkim, co dla nas przygotował. Sobota, czas spotkania z Bogiem, z braćmi, siostrami w wierze. Czas spotkania, w którym mogliśmy uwielbić i wywyższyć Boga, mogliśmy Mu oddać chwałę. I w sobotę wieczorem, kiedy wróciłem ze spotkania, dostałem SMS-a. Dostałem SMS-a od Dawida. Dawid chciał się ze mną spotkać, więc zaproponowałem mu rano taki spacer w góry.
No, o 6 rano poszliśmy, takie 2 godziny, poznałem Dawida. Dawid, wspaniały człowiek z potężnym potencjałem, z potężnym potencjałem dla królestwa, dla króla. Człowiek, który tak naprawdę zaimponował mi tą pokorą, może on tego nie dostrzegł, pokorą, w której umiał się przyznać, że jest słaby, że nie ma siły, że nie ma mocy do tego, żeby zwyciężyć swoje słabości. Ja na szczęście doświadczyłem już też w swoich słabościach mocy. Mogłem się podzielić z Dawidem dobrą nowiną, że właśnie w tych słabościach jest moc Boża. Że właśnie kiedy przyznajemy się do naszych słabości, kiedy przychodzimy do Boga z tym naszym grzechem, z tą naszą słabością, z tym naszym uzależnieniem i nie umiemy sobie z tym poradzić, tak wtedy tak naprawdę potrzebujemy Boga. Wtedy tak naprawdę potrzebujemy kogoś, kto przyjdzie i za nas zawalczy, kto przyjdzie i zwycięży. I kiedy wyszedłem na górę z Dawidem, Dawid oddał swoje życie Panu Jezusowi Chrystusowi. I wierzę, Dawid, że Pan jest z tobą, że jesteś dzielnym wojownikiem i że będziesz postępował w Nim, że będziesz postępował w Jego słowie, że bardzo szybko wzrośniesz w łasce i że ci, którzy cię otaczają, zobaczą świętość twojego życia, zobaczą też szatę, którą przyodziałeś, szatę sprawiedliwości. Zobaczą, że jest zmiana, jest zmiana w twoim życiu i Bogu dziękuję, że postawił mnie na drodze twojego życia. Bogu dziękuję, że On ma plan na twoje życie i że ty wszedłeś w ten plan. I że ty na poważnie go traktujesz i niech Bóg będzie uwielbiony w twoim życiu, niech Bóg będzie uwielbiony w twoim posługiwaniu. No i do zobaczenia, żebyśmy się niebawem zobaczyli. Czekam na dobre nowiny, na dobre informacje od ciebie, żebyś dał znać i mam nadzieję, że przyjdzie taki czas, zostaniesz też tu przed kamerą na kanale i dasz świadectwo, jak Bóg przemienił twoje życie, jak Bóg cię prowadzi w twoim posługiwaniu, w tej ewangelizacji, do której cię powołał, bo mam takie mocne przekonanie, że Bóg powołał cię do tego, żebyś był Jego ewangelizatorem, żebyś przyprowadzał tych, którzy są w ciemności, do światła. I niech Bóg będzie uwielbiony w twoim posługiwaniu, w tym, co odkrywasz w Bogu, w tych wszystkich sprawach, których jeszcze nie widzisz. Niech Bóg będzie uwielbiony. Niedziela to był wspaniały dzień, wspaniała uczta, kiedy spotkaliśmy się razem z braćmi i siostrami tutaj wierzącymi lokalnie, uwielbiliśmy Boga, zjednoczyliśmy się w jednym ciele, wywyższyliśmy Go. Naprawdę to był wspaniały czas. Mogliśmy doświadczać zanurzenia w śmierć Jezusa Chrystusa. Mogliśmy doświadczać takiego zjednoczenia w Jego śmierci i w Jego zmartwychwstaniu. W takim jednym ciele, które jest lokalnym ciałem, ciałem Chrystusa. To był naprawdę wspaniały czas. I wielu ludzi, którzy chciałbym, żeby byli z nami, no nie mogli być z nami. Nie mogli być z nami z różnych względów.
Ale wierzę, że będzie jeszcze taki czas, w którym ci, których nie było, których zabrakło, będą się z nami jednoczyć, będą z nami uwielbiać Boga. I będziemy właśnie mieli jeszcze taką niejedną szansę do tego, aby stanąć razem w modlitwie i zanurzyć się w śmierci i w zmartwychwstaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niech Bóg będzie uwielbiony w owocach tego spotkania. Dużo się działo, naprawdę dużo się działo. I myślę, że dużo się dzieje w życiu tych, którzy brali udział też w tym spotkaniu niedzielnym. Ale to też jest, zostawiam tu miejsce dla nich, żeby oni świadczyli, żeby oni dali świadectwo prawdzie, żeby oni dali świadectwo przemieniającej mocy Jezusa, który umarł, zmartwychwstał i żyje. Żyje w ich życiu, żyje przez ich życie. I niech Bóg będzie błogosławiony w waszym życiu. Dzisiaj rano, kiedy się modliłem, to bardzo mocno mówię do ciebie, Sławku. Przyszedł czas, o którym ty marzyłeś. Przyszedł czas, o który ty się modliłeś, o który ty walczyłeś. I Bóg mówi do twojego życia, Bóg mówi do ciebie. Wróć. Miejsce, które przygotowałem dla ciebie, jest gotowe. To był chyba najlepszy weekend, który miałem w swoim życiu. Tak, uczę się tego, że to wszystko, co już przeżyłem, było naprawdę najlepsze, bo Bóg daje mi każdego dnia to, co jest najlepsze. Daje mi każdego dnia to, co jest nowe, co jest świeże i uczę się też takiej radości i wyrażania tej radości. Tak, to był najlepszy czas w moim życiu. Ale powiem wam jedno, że najlepsze dopiero przede mną, najlepsze dopiero przed nami. Okej, żujemy słowo. Błogosławieni cisi, albowiem oni posiądą ziemię. I to proroctwo, które mówi o tym, że jeżeli ty będziesz cichy, czyli jeżeli ty będziesz pokorny, jeżeli ty będziesz podobny do Pana Jezusa Chrystusa, posiądziesz ziemię. I teraz możemy różnie podchodzić do tej ziemi, czy to fizycznie, czy duchowo, czy w przenośni. I ja myślę, że prawda ukryta w tym słowie jest taka i taka. Przyjdzie czas, kiedy Pan Jezus Chrystus powróci na ziemię. Kiedy Pan Jezus Chrystus weźmie tych swoich wybranych, tych, którzy Mu zaufali, tych, którzy Mu zawierzyli, tych, którzy przez łaskę przyjęli Jego zbawienie i weszli w dobre dzieła w Chrystusie i wypełniali je. I powie: słudzy dobrzy, pójdźcie do radości mojego Pana. I da każdemu dział, który do niego należy. I da każdemu ziemię. I to będzie fizycznie. To się dokona fizycznie. Fizycznie Bóg rozdzieli, Pan Bóg rozdzieli, Jezus Chrystus rozdzieli to, na co tak naprawdę przez łaskę, przez Jego działanie w naszym życiu się nam należy. I to jest jedno. Ale druga taka duchowa strona tego przesłania To właśnie cisi, czyli pokorni, odziedziczą ziemię, czyli odziedziczą coś, co jest dziedzictwem Ojca. Dziedzictwem Ojca jest mądrość, dziedzictwem Ojca jest moc, dziedzictwem Ojca jest hojność, dziedzictwem Ojca jest błogosławieństwo, dziedzictwem Ojca jest chwała i wiele, wiele innych rzeczy. To jest dziedzictwo Ojca, to jest ziemia, którą Bóg chce nam dać. I Bóg nam daje. Lecz aby odziedziczyć tą ziemię, to musimy się nauczyć tej cichości. I wczoraj w niedzielę Tomek powiedział piękne słowa, kiedy staliśmy i z Piotrkiem tak dyskutowaliśmy. I mówi, ktoś mądry powiedział, ci, którzy słuchają, coś dostaną, czegoś się nauczą. Doświadczą jakiejś mądrości, doświadczą jakiejś mocy w swoim życiu. A ci, którzy mówią, to powtarzają tylko to, co usłyszeli. I teraz są takie dwie relacje w naszym życiu. Jedna pionowa, która stanowi pionową belkę krzyża. To jest nasza relacja z Bogiem bezpośrednia. Relacja, w której Bóg zaprasza nas do tego, abyśmy słuchali, co ma nam do powiedzenia. Na samym początku, kiedy Izrael podróżuje po pustyni, mówi: Szema Izrael, słuchaj Izraelu. I Bóg zachęca nas, zaprasza nas do tego, żebyśmy Go słuchali, żebyśmy od Niego się uczyli, żebyśmy w Nim postępowali. Ale druga relacja taka to jest ta pozioma relacja, pozioma belka krzyża. To jest relacja między braćmi i siostrami w Chrystusie, między tymi, z którymi tworzymy tą rzeczywistość tu na ziemi. I tutaj też przychodzą ludzie, którzy chcą nas ubogacić tym, co usłyszeli od Boga. I warto posłuchać, warto usłyszeć, co Bóg ma do powiedzenia przez drugiego człowieka. Ja wczoraj usłyszałem tą mądrość przez brata Tomka. I niech Bóg będzie uwielbiony, Tomku, właśnie w tym słowie. Bo dziś tego potrzebowałem dzisiaj na poranne żucie. Potrzebowałem usłyszeć słowo od Boga, które On właśnie przez ciebie powiedział. Które mnie zainspirowało do tego, żeby akurat o takiej treści nagrać ten filmik. Ja powtarzam tylko to, co usłyszałem od Boga przez ciebie. I myślę, że warto korzystać z tej mądrości, korzystać z tych ludzi, których Bóg stawia na naszej drodze, aby usłyszeć, co Bóg dzisiaj ma nam do powiedzenia. Więc miejcie taki błogosławiony dzisiaj czas, błogosławiony dzień, w którym będziecie słuchać. Będziecie cisi, aby usłyszeć. Będziecie pokorni, aby odziedziczyć łaskę, bo Bóg pokornym daje łaskę, pysznym się sprzeciwia. I właśnie ta ziemia to jest ta łaska. I niech ta łaska nam towarzyszy dzisiaj przez cały dzień w naszym posługiwaniu, w tym wszystkim, gdzie idziemy, dokąd zmierzamy. Niech Bóg będzie błogosławiony. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro. Cześć.
Jesteś dobry, Ty jesteś wierny, w Tobie nasza siła, w Tobie nasza moc.